Cześć rybeczki, siemaneczko. Dzisiaj witam Was w miksie za 105 zł chyba, jak szybko liczę. Mamy brylanty za 30, wielką zdrapkę. Mamy po 10 zł pół miliona w banku, mega pensję Big 777, rubinową za 5 zł, białe złoto 250 tysięcy w banku. No, zobaczymy, co tutaj nas czeka. Zaczynamy. O, zaczynamy sobie od tej pani. Moje 7-7. W bonusie mamy róże. No niestety, a szukaliśmy gwiazdki. 26, 18, 30, 20. Czy coś tutaj będzie? Mamy 2, 21, 31 obok, 27 obok, 16 też nie mamy, 37 nie mamy, 19 obok, no 29 obok 30, 32 i 24. Niestety zdrapka jest pusta. Może weźmiemy sobie teraz o 500 tysięcy w banku. Czego my szukamy tutaj? Szukamy 29, 34, 5, 35 i 33. O, zobaczcie. 33, 34, 35. No, czy to dobry znak, czy zły, nie wiem. Lecimy, mamy 30. O, blisko, ale nie. 27, 37, 31, 26. Dobra, a co w drugim rządku? 36 obok. No niestety, 6 też obok. Co tu się dzieje? 39, 18 i 38. 1, 22, 14. Mamy złoto. Znajdź złoto i wygraj przypisaną do niego kwotę. Super. 28 blisko, ale mamy 29. 3 nie mamy. 17, 7, 32, mamy 33, 21. A pod złotem mamy 10 zł. Dobrze. <clears throat> Tak sobie odłożymy. To może jak było 500 tysięcy w banku, to weźmiemy 250 tysięcy w banku teraz. Czy mi się nagrywa? Tylko sobie zerknę. Dobrze. 21, 27, 31 i 34. A mamy 4, 32 obok, 18, 2. Ciekawe, ile razy dzisiaj powiem jeszcze obok. 17.
19, 12, 3, 29, 6. No a w ostatnim rządku mamy 22, aż się kusi powiedzieć, korci powiedzieć obok, 31, nie, 33, a nie 31. Co ja już chcę widzieć rzeczy, których nie ma. No, przegrana zdrapka, niestety. Mamy tutaj jeszcze za 10 mega pensję, to możemy sobie ją od razu tutaj łyknąć. Szukamy 14, 8, 23, 29 i 21. Czy coś tutaj znajdziemy? Mamy 14, znaleźliśmy, odsłoniło się już 10 zł. No to super, zwróciła się zdrapka 6. Może jeszcze coś będzie. 14, 15, nie, 28, a mamy 29, 37. Mamy 27, 13, 45, 4 i 31, 2, 19, 48, nie mamy żadnej 40, 12 nie ma, mega pensja po raz pierwszy, 38 nie ma, 11 też nie, 18 nie, 1 nie i 16 też nie, no ale mamy tutaj to 10 zł. Ok. No to może rubinowa. Szukamy sobie następujących liczb 23, 11, 27 i 4, bądź rubinku, a mamy 22, 13, 15, 12, 29, 30, 28, 19, 3 i 2. No niestety nic tutaj nie mamy. Nie mamy? Nic nie mamy. Dobrze. Co, ale coś jeszcze mamy? Big 7, 7, 7. Dobrze, szukamy tutaj siódemeczki. W grze pierwszej mamy serce, arbuz, podkowa. W grze drugiej gwiazda, pierścień i wiśnia. W grze trzeciej korona, garnuszek i worek. Następnie bank, korona i wiśnie. Co my tu jeszcze mamy? Diament, truskawka, złoto, monety, sejf, cytryna, banknot, chciałam być banan, worek i pierścień. No pierwsza lewa strona pusta, może ta lepsza prawa będzie. Pik, arbuz, jabłko, winogrono, koniczyna, dzwonek, Monety, ananas i safe, garnuszek, pik i truskawka. Nie widać żadnej siódemki, czyżby gdzieś była pod koniec? Nie, tutaj też trzy symbole do jedzenia. Mamy arbuz, banan i jabłko. Dzwon, gwiazda i winogrono. Tu już pewnie raczej nic nie będzie. No niestety. Bik jest puste. Ostatnia mała zdrapka, czyli nowość białe złoto. Czego my szukamy? 18, 8, 12 i 16. A mamy 21, 31, 7, 33, 23, nic z tych rzeczy. 28, 1, 15, 17, 13. No, no, no. Źle się dzieje, źle się dzieje. Tyle kasy, no. Zaczniemy sobie może wielką zdrapką te trzydziestki. Ile mi się to już nagrywa? Dobra, nagrywa się. Się tak boję, ostatnio tak pieprzę te filmy. Dobra. <clears throat> Szukamy siódemeczki, a mamy lustro, korona. O, jest siódemka. Uff. Worek, pierścionek, zegarek, portfel, moneta, podkowa, szminka. Później sobie zerkniemy, dobra? Gra druga, może sprawdzimy bonus. Mamy 460. Dobrze, szukamy sobie tutaj wygrywające liczby 41 i 46, tak? Dobrze widzicie? Dobrze, dziękuję. A mamy 42, 48, no weźcie, tak nie róbcie, 37, 27, 45, 18, 40, 46, dobrze widzę? Dobrze widzę. Yeah! 44, 12, 39, 21 i 40. No, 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 no. A nuż widelec, rybka, tutaj coś będzie. W bonusie mamy 200. O tak, o tak. I 100. Dobra. Szukamy 2 i 36. A mamy 50, 4, 34, 8, 35, 37. No, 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 no. 22, 49. Zbyt pięknie by było, nie? 15, 1, 47, 27. Ok. Tu pod siódemką mamy 30 zł, a tu pod 40.
Tu coś było? Czy mi się... Nie, tu nic nie ma. A mi się... A nie, jest. Kurde. I tutaj też jest 30 zł. To super. Bardzo fajnie. Odkładamy sobie. Odkładamy sobie. No i ostatnia zdrapka. O, co my tutaj możemy wygrać? Co obstawiamy? 70 tysięcy. Też można wygrać. Dobra. Wracamy do rzeczywistości. I drapiemy. Gra pierwsza. Złoto i zegarek. A, tu jeszcze, tu odtąd. Gra druga. Dzwonek i safe. Gra trzecia. Perfumy. Okulary. Gra czwarta. Złoto. Złoto i klucz. Niestety. Gra piąta. Trofeum i kolczyk. Gra szósta. Podkowa. Prezent. Gra siódma. Lustro. Lustro i róża. Ua. Troszeczkę zatęskniłam za playbookiem, jak widzę te symbole. Podkowa i okulary. Czekolada. Czekolada. Serce bije mocniej. O, czekolada. Jak miło. Moneta. Brylant. Naszyjnik. Perła. Kapelusz. Kapelusz. Bransoletka. Portfel, szminka i naszyjnik. Lecimy do gry 14. Brylant, tron, gra 15, dzwonek i klucz, szminka, brylant, korona, perfumy, prezent, kufer, perła, prezent, worek, portfel, garnuszek, lustro, bransoletka i bransoletka i garnuszek, tron, naszyjnik, pierścionek, moneta, safe, świnia, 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 okulary, kolczyk, korona, torba, tron, kapelusz, róża, zegarek, zegarek i pierścionek, w bonusie nic. A tutaj mamy pod czekoladą 30 zł. Dobra, no to podsumowujemy. Na zdrapki wydaliśmy 105 zł, a mamy tak, tutaj 30, Tutaj 30 i 30, mamy 90. 90, mamy 100 i mamy 110. No, także nieźle, nieźle. Serdecznie dziękuję za oglądanie. Zapraszam na następny odcinek. Buziaczki, pa!